Musi być poddanie, Filip!
Filip Wiśniewski, a na drodze wojownika po raz kolejny jeden z ulubionych gości, szanowni państwo, Kacper Wołejszo, TKD Fish. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie, bardzo mi miło.
Kacprze, mamy tutaj na szybko do omówienia absolutnie ciekawe, najciekawsze, frapujące kwestie. Po pierwsze, Kacprze, prawdopodobnie zawalczysz na następnej gali Contra MMA w walce zawodowej. Czy coś możemy na ten temat powiedzieć?
Znaczy prawdopodobnie zawalczę na gali Kontra, chyba zawalczę, tak, to będzie mój debiut zawodowy i prawdopodobnie też, to jest dobre słowo, prawdopodobnie to będzie moja pierwsza i ostatnia walka, jeśli chodzi o walki zawodowe.
Dlaczego tak?
Ja już jestem starym gościem, stary, ja już mam walk amatorskich za sobą trochę w troszkę innej dyscyplinie, plus nie chcę tam mówić, bo czuję się świetnie, więc jakby tam nie mogę nic tam walać na zdrowie, bo jest okej, ale ja jeżeli tam ma być kariera zawodowa i mam się temu faktycznie poświęcić, to chodzenie do pracy takiej prawdziwej i robienie z siebie, to naprawdę się temu trzeba poświęcić bardzo mocno. Jeżeli mamy już coś robić, to na pewno nie na pół gwizdka, dlatego jeżeli miałbym być zawodnikiem, to byłbym tym zawodnikiem na pełen etat, musiałbym się temu poświęcić, jak moi przyjaciele z maty. Jeżeli to ma być taki, wiesz, jednorazowy występ, poświęcę temu trochę czasu, oczywiście to zrobię, ale jeżeli miałbym to robić jakkolwiek dłużej, to już nie ma na to czasu niestety.
Ale to ciebie gdzieś trener Mateusz Dubiłowicz, widząc pewnie twój potencjał, twoje umiejętności w taekwondo, namawiał cię na chociaż jedną, czy to jest twoja inicjatywa?
Trener Mateusz mnie namawiał na walkę i to prawdopodobnie nie jedną, moją inicjatywą jest, żeby to była jedna walka.
Mhm, rozumiem.
W ten sposób. No, żeby mieć, zrobić, żeby nie mieć sobie niczego do zarzucenia, że tego nie zrobiłem, że była taka okazja, że mogłem, póki jeszcze faktycznie mogę. Natomiast no, nie widzę siebie dalej jako zawodnika gdzieś tak bardziej mocno wyjść, zrobić robotę, będzie super, ale faktycznie trzeba się temu naprawdę mega poświęcić, żeby być tym na pełen etat.
Rozumiem.
Ja nie mam jak, więc wychodzimy, wygrywamy, jedna walka, koniec, do widzenia, więcej nie ma.
Czy jakiś rywal rysuje się już w twojej głowie?
Tak, jest już rywal ogłoszony, ja nie mogę tego niestety jeszcze zdradzać, ale no jest, no. Mocny zawodnik bardzo, więc będzie fajny.
Porozmawiajmy jeszcze o występie Borysa Dzikowskiego. W mojej opinii jest to zawodnik absolutnie przekrojowy i nie strzelając tutaj absolutnie w Borysa, on dzisiaj tego nie pokazał. Jakby był troszeczkę nieobecny w tym pojedynku, ponieważ łatwo dał się obalać, a stójka jest też jego dobrą płaszczyzną. Co nie zagrało w tym pojedynku?
Wiesz co, no jak widziałeś, co nie zagrało, no nie zagrał parter Borysa, natomiast jeżeli chodzi o przygotowania, faktycznie były świetne. Jeżeli chodzi o przygotowania całe i pod względem stójkowym, pod względem kondycyjnym, pod względem parterowym, one były cały czas, więc po prostu tego dnia Alan był lepszy i trzeba mu tutaj oddać, że faktycznie wygrał. Tak, Borys jest przekrojowym zawodnikiem. My chcieliśmy utrzymać tę walkę w stójce, nie ukrywam. Alan miał na to inny pomysł, zrealizował go troszkę lepiej, udało mu się, dlatego czapki z głów, wygrał tą walkę, było fantastycznie, nie ma co zwalać, wracamy do pracy i wracamy silniejsi.
Na kontrze odbudowa Borysa?
Mam nadzieję, że nie. Dlaczego? Borys będzie się bił w KSW, tak jak się bije do tej pory i tyle, nie?
Nie, to tego życzymy oczywiście.
No i tak raczej będzie, nie?
Wszystko.
To porozmawiajmy jeszcze o absolutnie, w mojej opinii, jeśli chodzi pod względem stylu, nie ma drugiego takiego zawodnika w polskim MMA jak Kacper Koziorzębski. Za sprawą też twojej osoby. Doskonale zaimplementował ten styl taekwondo pod MMA i Kacper Koziorzębski ostatnio zamknął usta, myślę, że absolutnie wszystkim, pokonując Madarsa Fleminasa, czołówkę tej kategorii w KSW. Jakie są następne wyzwania przed Kacprem i przede wszystkim co z jego stanem zdrowia, jeśli chodzi o nogę bądź stopę?
Bardziej palca nawet.
Okej.
Tak, było tam jakaś afera z palcem, natomiast wyszliśmy już na prostą, teraz afera palcowa.
Afera palcowa.
Tak, nie na kadrze, ale afera palcowa. I teraz wyszliśmy już sobie na prostą. Czas teraz na rekonwalescencję Kacpra, mam nadzieję, że ona nie będzie długa, na pewno musi tam jakiś czas jeszcze minąć. No ale co, wracamy, trenujemy i już bardzo mocno zapukaliśmy do czołówki tej kategorii i no nie zamierzamy stamtąd wychodzić, nie? Dlatego jak mamy super palec, będzie turbo finger i wjeżdżamy po resztę.
A w twoim mniemaniu jest szansa jeszcze na ten rok, aby Wiór wrócił do klatki?
My i Wiór i Borys bardzo byśmy chcieli, żeby to jeszcze było w tym roku. No mamy dopiero sierpień, nie? Do końca tego roku jeszcze jest parę gal. Kacper myślę, że będzie akurat gdzieś tam już zdolny bić się pod koniec tego roku. Borys jest cały i zdrowy, nic mu się nie stało, więc dlaczego nie? Myślę, że i Kacper, i Borys pod koniec tego roku to będzie dobra opcja.
Okazuje się, że Madars Fleminas był niesamowicie dobrym rywalem dla Kacpra. Kacper ze swoim stylem doskonale zdetronizował wszystkie jego najlepsze cechy. A czy jest kolejny zawodnik na waszym horyzoncie, na którego polujecie, a przede wszystkim Kacper?
Nie wiem, czy patrzymy na jakichkolwiek zawodników w taki sposób. No wiadomo, Kacper też nie odmawia żadnych walk, więc poczekamy, co nam tutaj zaoferuje organizacja. Wiem, że jeżeli będziemy wracać, to pewnie będziemy wracać dopiero pod koniec tego roku. Tutaj są teraz całkiem spore roszady. Daniel Skimiński wygrał teraz Oskarem, kapitalna walka.
O, ciekawe, ciekawe starcie.
Za chwilkę się będzie bił Muslim z Andrzejem, prawda? Mamy teraz Madarsa z Tymkiem. No teraz się naprawdę grubo dzieje, więc pozwólmy tej sytuacji, niech ona się trochę rozwinie i będziemy czekać na propozycję.
Może się mylę, ale być może Kacper by chciał Emila Meka, ale to już jest w tym momencie niemożliwe. Emil zakończył karierę. I jeszcze szybko cię zapytam, bo zbliża się pojedynek, właśnie wychodzi do klatki Piotr Kuberski. Czy uważasz, że będą to absolutne szachy, czy slugfest jednak od pierwszej sekundy? I kto wygra?
Nie zdziwiłbym się, żeby to był slugfest. Nie chciałbym tutaj stawiać ani jednego, ani drugiego w roli faworyta. Obu bardzo lubię. To będzie na pewno pojedynek na najwyższym poziomie. Muszą się na pewno trochę poszachować, bo jeden ma czym zaskoczyć drugiego i w drugą stronę. Więc no będę na pewno oglądał z niecierpliwością i trzymał kciuki za obu, bo są kapitalnymi gośćmi i fantastycznymi też zawodnikami.
Szanowni Państwo, ze mną był, nie wiem czy najlepszy wędkarz w Polsce, ale na pewno najlepszy taekwondzista wśród wędkarzy TKD Fish, Kacper WOŁEJSZO. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, to była czysta przyjemność, Filipie.
Dziękuję, Kapi. Super wyszło.